W trójkącie równobocznym A B C punkt D leży na boku B C, więc od razu go zaznaczę. Mamy punkt D. Stosunek pola trójkąta A B D, czyli tego, do pola trójkąta A D C jest równy pierwiastek trzech minus jeden przez dwa. Więc mam, że pole A B D przez pole A D C jest jak pierwiastek z trzech minus jeden na dwa. Oblicz miarę kąta D A C i zapisz obliczenia. D A C, czyli chodzi nam o ten kąt, a ja sobie zaznaczę, że tutaj mam sześćdziesiąt stopni minus alfa, bo jest to trójkąt równoboczny. Więc skorzystam sobie z tego wzoru na pole trójkąta i mamy pole A D C, czyli będziemy mieć kąt sześćdziesiąt stopni minus alfa i podstawiam jedna druga A B razy sinus sześćdziesiąt stopni minus alfa przez, no i A D C, czyli ten trójkąt, jedna druga A B razy sinus alfa. Tu pięknie mi się skraca od razu i mam pierwiastek z trzech minus jeden na dwa. Teraz skorzystam sobie ze wzoru na różnicę w sinusach i będę podstawiała tutaj do licznika i otrzymuję sinus sześćdziesięciu stopni razy cosinus alfa odjąć cosinus sześćdziesięciu stopni razy sinus alfa przez sinus alfa. Pozwoliłam jeszcze sobie wrzucić tabelkę wartości funkcji trygonometrycznych. No i będziemy przekształcać to, co mamy. Sinus sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech na dwa razy cosinus alfa odjąć cosinus sześćdziesięciu stopni to jest jedna druga razy sinus alfa przez sinus alfa. To nam da pierwiastek z trzech minus jeden na dwa.
Wymnożę to po skosie i otrzymam pierwiastek z trzech minus jeden sinus alfa. To będzie to samo co pierwiastek z trzech cosinus alfa odjąć sinus alfa. Przerzucę sobie sinus alfa na lewo i mam pierwiastek z trzech minus jeden sinus alfa dodać sinus alfa to jest to samo co pierwiastek z trzech przez cosinus alfa. Skoro tu mam pierwiastek z trzech sinusa alfa odjąć jeden sinus alfa, rozpiszę to. Pierwiastek z trzech sinus alfa odjąć jeden sinus alfa, no i to jest przecież plus jeden sinus alfa równa się pierwiastek z trzech cosinus alfa. Te sinusy mi się skrócą i widzę, że pierwiastek z trzech sinus alfa to jest to samo co pierwiastek z trzech cosinus alfa. Podzielę obustronnie przez pierwiastek z trzech i otrzymuję, że sinus alfa to jest to samo co cosinus alfa. No i podzielę obustronnie przez cosinus alfa. Otrzymam sinus alfa przez cosinus alfa to jest jeden. A my wiemy, że sinus przez cosinus to jest po prostu tangens alfa, który jest równy jeden. A tangens równy jeden jest dla czterdziestu pięciu stopni, czyli mam odpowiedź, że alfa to jest czterdzieści pięć stopni.